Hej, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Jest mega wcześnie rano. Zaczynam tego vloga o godzinie czwartej nad ranem. Zaraz właśnie mam wylot do Polski i tak naprawdę będzie to mój pierwszy lot po powrocie do takiej normalności, normalności w cudzysłowie, bo oczywiście nie jest to jeszcze taka normalność, trzeba nosić maseczki w ogóle. Zobaczymy, jak to będzie wszystko wyglądało na lotnisku. Sama jestem ciekawa, jak to wszystko przebiegnie, czy będzie dużo ludzi i tak dalej. Tak sobie myślałam, że zrobię takiego vloga. Jestem mega ciekawa i z drugiej strony też nie mogę się doczekać już tego wyjazdu, um, bo ostatnio w Polsce byłam w styczniu. Także bardzo, bardzo się cieszę. Lecę z lotniska Luton, także to jest półtorej godziny od Leicester. Zaraz właśnie um, przyjeżdża po mnie taksi. Lecę do Krakowa i też tam mam wizytę u lekarza od razu i potem jadę do Jasła. Biorę ze sobą walizkę i plecak. Jestem na lotnisku, oczywiście jest mniej ludzi niż zwykle. Są porozstawiane um, miejsca, w których właśnie jest... Są porozstawiane miejsca, gdzie są środki odkażające do rąk. Ale powiem wam, że niektórzy w ogóle maseczek nie noszą, co mnie troszkę przeraża. Trochę to jest takie dziwne, no nie, że niektórzy nie trzymają bezpiecznej odległości albo nie noszą maseczek. No ale co zrobisz? Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Za dwie godziny mam lot do Krakowa. No, także już nie mogę się doczekać. Łzawią mi oczy! Oh. Tak jak widzicie, jestem już w swoim pokoju, także dotarłam. Ogólnie mamy dzisiaj kolejny dzień, także no od razu Wam wszystkiego nie opowiedziałam po wylądowaniu, ale to dlatego, że po wylądowaniu musiałam od razu jechać do um, lekarza w Krakowie, do laryngologa, bo mam problemy z nosem i z uchem. Więc tak jakoś wyszło, że po prostu um, no taki chaotyczny dzień był i jak przyjechałam do domu, to była godzina szósta coś wieczorem, więc chciałam już spędzić ten czas z rodziną i nie myśleć o nagrywaniu. Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo w samolocie, myślałam, że będą większe środki ostrożności zachowane. Ogólnie nie było żadnego odstępu między pasażerami. Normalnie obok mnie dwie osoby siedziały, po przeciwnej stronie tak samo, przede mną tak samo, także dziewięćdziesiąt procent samolotu była zapełniona. No, myślałam, że będzie to troszkę inaczej wyglądało, że na przykład pół samolotu poleci, a nie, że większość będzie zapełniona. Wydaje mi się, że to nie jest okej, że to nie jest takie bezpieczne, no ale widocznie inni uważają inaczej. Obok mnie normalnie dziewczyna <laughs> nawet podczas lotu sobie ściągnęła maseczkę, także wyobraźcie sobie, że niektórzy ludzie totalnie mają taką olewkę i załoga samolotu właśnie Podeszła do niej i powiedziała, że przez cały lot maseczki mają być założone i wtedy ona założyła. Ale tak to, no, ja bym się bała po prostu. Ja miałam cały czas maseczkę założoną, kilka razy nawet maseczkę zmieniałam. Na lotnisku jak byłam, chciałam sobie zjeść, to wtedy odeszłam tak bardziej od ludzi. Ściągnęłam maseczkę, zjadłam sobie i wtedy założyłam nową maseczkę. No, tak jak mówię, bezpieczeństwo w samolocie. Nie wiem, czy jeszcze jest bezpiecznie podróżować. Wydaje mi się, że każdy teraz podróżuje tak na własną rękę i co będzie, to będzie. Bo jak widać, my możemy uważać, ale inne osoby mogą mieć totalną olewkę i no wiecie co z tego, jak wy uważacie, skoro inne osoby nie uważają. Pod koniec lotu załoga samolotu zbierała takie kartki z danymi osobowymi i to można było sobie wydrukować wcześniej w domu, ale ja właśnie nie bardzo o tym wiedziałam i, nie, i tak nie miałam drukarki, więc um, nie mogłam tego wydrukować, ale właśnie załoga też um, rozdawała takie czyste kartki i trzeba było tam właśnie wpisać swoje dane, numer telefonu, gdzie się tam mieszka, czy zostaje w, właśnie w Polsce i właśnie w razie czego to oni będą się kontaktować z nami, czyli w przypadku gdyby jakaś osoba w samolocie miała tego koronawirusa i oni by się dowiedzieli, to właśnie innym dadzą znać. Także no to jest w sumie dobra sprawa, bo właśnie gdyby się okazało, że ktoś miał, to będę wiedziała, co robić, będę wiedziała, że muszę uważać i nie wychodzić z domu i tak dalej. I sobie, siebie obserwować właśnie, czy mam jakieś objawy, czy nie. Ogólnie przez całą podróż, tak jak mówię, uważałam, kilka razy zmieniałam maseczkę, także wydaje mi się, że to jest um, podstawa. No i oprócz tego miałam płyn do dezynfekcji rąk, więc to też cały czas używałam. Powiem Wam, że na lotnisku może nie było jakoś bardzo dużo osób um, w poczekalni przed odprawą, ale właśnie tam przy odprawie już jak przeszłam, to była masa osób, duża kolejka i w sumie ciężko było tak zachować te dwa metry odstępu. Także no trochę śmiesznie. Jak już byłam w Krakowie na lotnisku, to przy legitymowaniu się, przy pokazywaniu dokumentu ym, na kontroli musiałam też na chwilę maseczkę uchylić i pokazać swoją twarz. Sytuacja tutaj w Polsce jest dużo lepsza niż w Anglii, także tutaj tak się nie boję chodzić yy, właśnie na zewnątrz po sklepach. Ym, tam no troszkę jest inaczej, troszkę jest gorzej, ale no w sumie też tak się nie bałam tam być, ym, ale ym, wydaje mi się, że jednak w Polsce już tak w ogóle nie mam takiej obawy, a tam jednak ta obawa była, jak wychodziłam gdzieś. Ogólnie w Anglii to już wszystko tam prawie potwierane, ym, tylko nie są potwierane kina, baseny i co jeszcze? I kosmetyczki. A tak to wszystko potwierali. Tutaj w Polsce chyba już baseny są otwarte i kina i kosmetyczki, z tego co wiem, także fajnie sobie pójdę wyregulować brwi i pójdę sobie też obciąć włosy, bo mam już mega długie, popatrzcie, w ogóle robiłam sobie make-up przed chwilą, także no nie zwracajcie na to uwagi. No, także to by było na tyle w tym filmie. Jeżeli macie jakieś pytania, dawajcie znać w komentarzu.
No i widzimy się w kolejnym vlogu. Jeżeli Wam się filmik podobał, to zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie. No, do zobaczenia.